Cześć, dzisiaj pokażę Wam, co budować na Ahri w League of Legends. Zapraszam do oglądania. Więc tak, na początku dajmy sobie trochę złota. Ja tak osobiście zacząłbym od towarzyszy, Towarzysz Ludem. Jak widzicie, ten przedmiot ma wszystkie potrzebne statystyki Ahri. Moc umiejętności, punkty many oraz jednostki przyspieszenia umiejętności. Poza tym zyskujemy takie ładunki strzału za trzy sekundy, maksymalnie możemy ich sześć i dzięki nim nasz następny atak zada więcej obrażeń. Zobaczcie, tutaj ile udało mi się zadać. Następnym, co bym dołożył oczywiście, to są jakieś butki. Możemy wziąć sobie obuwie Merkurego, jeżeli mają dużo stunów, a stuny nie są fajne na Nari, na Ahri. Joniańskie buty, jeżeli chcemy szybciej po prostu nasze umiejętności rzucać, czy też obuwie maga, które mają osiemnaście punktów przebicia odporności maga. Ja bym brał tak szczerze te w większości przypadków. Następnym itemkiem będzie przepływ burzy. Przepływ burzy ma też fajną y, interakcję z Ahri. Po prostu zobaczcie, po zadaniu obrażeń, po chwili w przeciwnika uderza taki piorun, który zadaje jakiś tam procent obrażeń, które zadaliśmy. Teraz zobacz, o, jest na cooldownie, no tak. Nie mogłem wam tego pokazać. Yy, dobra. Odnówmy sobie tutaj wszystko. Kolejny bym sobie zbudował płomień cienia. Obrażenia magiczne i obrażenia nieuchronne trafiają krytycznie wrogów, którzy mają mniej niż trzydzieści pięć procent zdrowia, zadając obrażenia zwiększone o dwadzieścia procent. Teraz też zobaczcie, tutaj szybko sobie pobijemy go. No już zaczynamy bić, jak widzicie, obrażenia magiczne. Fajną to ma synergię z naszym, y, tutaj przepływem burzy. Po prostu obijamy jak najszybciej przeciwnika. Ma on poniżej tych trzydziestu pięciu procent zdrowia i ten nasz prom, y, Boże, piorun bije obrażeniami krytycznymi. Do tego buildu tak naprawdę no docisnąłbym to, co wam się żywnie podoba. Można sobie wziąć kostur pustki, który ma czterdzieści procent przebicia odporności na magię. Można sobie tutaj wcisnąć klepsydrę, klepsydrę z Zoni, która no działa tak, że po prostu jeżeli załóżmy dostajemy obrażenia, nie chcemy, to sobie szybko korzystamy. Ups. Tutaj się szybko odrodzę. Jeżeli nie chcemy dostać obrażeń, to po prostu i jesteśmy nieuchronni. Boże, nie do, nie do zabicia przez chwilkę. No i no co do tego, no może, nie wiem, jakiś, nawet jakiś Rabadon, ten kostur pustki, ko-, kosmiczny impuls, co wam się żywnie podoba. I to tyle, jeśli chodzi o build na Ahri. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!